Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. W naszych placówkach i sklepie online możesz kupić akcesoria i gadżety związane z kryptowalutami. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy!
I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Tym razem śliski temat. Dlaczego śliski? Bo wytłumaczymy sobie, skąd wyszedł ten tweet Satoshiego niby. <laughs> Także najpierw dziękuję osobie oczywiście w komentarzu, czyli Rafał, Feniks na płocie oraz nowy fork Feniks BSV przy płocie. 19 minuta, fejkowy profil na Twitter i mamy tutaj stronę webarchive.org. Zaraz sobie wytłumaczymy, co to jest, gdzie mówi, że najstarsze wpisy z tego profilu są z maja 2018 roku, w których są cytaty z 2008. Ja już od wczoraj robiłem na ten temat research i też znalazłem tutaj, zaraz będę przedstawiał wszystkie dowody na to, że konto to na Twitterze nie należało do Satoshiego. Więc mamy tutaj odpowiedź i dzięki Rafałowi, i dzięki Wam właśnie możemy sobie na takie pytania odpowiedzieć. I o to właśnie chodzi, bo ja nie jestem w stanie dojść do wszystkich informacji, ale jak do tych informacji dochodzę, to już nie siedzę przy płocie, Rafał, tylko wracam na płot. Co Rafał zrobił? Wpisał oczywiście twitter.com/Satoshi, wrzucił to w Wayback Machine. Zobaczmy, co to dokładnie jest. A więc Wayback Machine to największe dostępne dziś narzędzie do archiwizacji sieci, ponieważ w odróżnieniu od wielu innych projektów tego typu archiwizuje web w wymiarze globalnym i posiada zbiory już w drugiej połowie lat 90. XX wieku. Jego znaczenie w pracy badawczej jest nie do przecenienia. Aby poprawnie i skutecznie pozyskiwać i analizować zgromadzone tam zasoby, należy poznać podstawy organizacji archiwum, wykorzystywaną w nim terminologię oraz ograniczenia wynikające z przyjętej metody archiwizacji webu. Dla nowoprojektowych archiwów web Wayback Machine jest przykładem nowoczesnego archiwum cyfrowego, otwartego na użytkownika i przykładem na ponowne wykorzystanie publikowanych tam zbiorów, które dodatkowo udostępniane są także poza interfejsem graficznym. Możliwość skorzystania z Wayback Machine przez interfejs programistyczny zdecydowanie ułatwia pracę z obszernymi zbiorami tego archiwum. Jak tutaj jeszcze wszedłem, dodam oczywiście te dwie strony, mobiletry, jak korzystać z Wayback Machine, 7 ciekawych pomysłów, do czego można użyć właśnie tego i często Craig Wright właśnie na tej stronie Wayback Machine został zdebankowany, jak to się nazywa, czyli po prostu no, nie do końca to, co mówił, było zgodne z prawdą. Ale zobaczmy. Wayback Machine to znane i bardzo przydatne narzędzie do przeglądania zawartości stron internetowych, które istniały w przeszłości. Jeżeli zdarzyło Ci się już korzystać z Wayback Machine, to z pewnością tylko po to, aby sprawdzić lub przypomnieć sobie, jak kiedyś wyglądały Twoje ulubione serwisy internetowe. Jednakże Wayback Machine jest o wiele bardziej pomocne, niż Ci się wydaje. Jest to znakomite narzędzie, które potrafi pomóc w wielu przypadkach, takich jak śledzenie kluczowych zmian na stronach internetowych, wyszukiwanie poprzednich przekierowań 301 oraz 302, sprawdzanie poprzedniej struktury serwisu, analiza pliku robots.txt oraz dodanych skryptów JavaScript i to jest ważne, wyszukiwanie starych artykułów, które zniknęły z sieci, no i sprawy sądowe na przykład, które też mogły zniknąć z sieci. No, jeżeli sobie tutaj wpiszemy właśnie w Wayback Machine Satoshiego, no to widzimy, że były już wpisy w 2007, 2008, ale to były takie wpisy początkowe, gdzieś, gdzie ktoś może założył ewentualnie profil Satoshi. Ktoś tutaj ten profil chyba rok później, albo nawet jeszcze nawet w 2006, o ile dobrze pamiętam, zaraz zobaczmy jeszcze raz do Wayback Machine, 2007. W 2007 ktoś zablokował sobie to konto, że wszystkie update'y są prywatne, ale teraz dochodzimy, skąd wyszedł ten Twitter ostatni i kto miał do niego prawo. Najpierw Snuggly Pop dodał wiadomość, czy pamiętacie, kiedy Satoshi dodał tą wiadomość? I tak się robią świetne historie na Twitterze, jeżeli chodzi o Satoshiego Nakamoto i widzimy, że to nie jest prawdziwe konto Satoshiego Nakamoto. Zaraz przejdziemy do tego dlaczego, ale najpierw oczywiście osoby dodają takie wiadomości i potem wystarczy, że pamiętaj, albo czy pamiętasz, czy Satoshi dodał tą wiadomość. I oczywiście ludzie tutaj odpisują, czy to był prawdziwy Satoshi, czy nie. Dlatego warto oczywiście sprawdzać odpowiedzi, tak się dowiemy dokładniej. A tutaj mamy głównego sprawcę właśnie tego posta albo nawet konta Satoshi. Nie wiem, jak dostał taki handle, czyli czy należał do niego od dawien dawna, czy nie. Ale po prostu, tak jak tutaj Rafał zauważył, ja tutaj zrobiłem delikatny research na temat, kto dodał dokładnie to konto. Także Andy Ro 2 lipca 2018 roku dokładnie przyznał się, że to jest jego konto i tam dodaje tylko cytaty Satoshiego Nakamoto. I po prostu dodaje tutaj cytaty związane z Satoshim Nakamoto. Także osoba pierwszy raz dodała je w okolicach maja, jak właśnie Rafał zauważa. Jeżeli wejdziemy sobie na to konto, pierwsze mamy 15 maja i widzimy, że tutaj jest pierwszy cytat, gdzie też się pojawił tutaj Satoshi Nakamoto i mamy odnośnik do tego, jaka data tego cytatu była. Także tak się robią przepiękne historie na Twitterze, jeżeli nie będziemy używać naszej głowy do tego i was, bo jeżeli ja będę dodawał jakiekolwiek wiadomości, pamiętajcie, że ja nie jestem też wszędzie, a chciałbym razem z wami dojść do sedna sprawy. I dzięki Rafałowi i dzięki innym osobom, gdy będą te trudne pytania w przyszłości, mam nadzieję, że nie będziecie się bać tych trudnych pytań zadawać. Ja mogę nie mieć odpowiedzi na to, ale jeżeli my wszyscy połączymy siłę, tak jak na przykład Rafał wrzucił link w Wayback Machine, ja już miałem uszykowany ten artykuł na Dzień Dobry Krypto, czyli Fake Toshi Nonsense Signature, gdzie Jimmy Song, ten podpis, który tutaj dodał, ta osoba niby, że po prostu to każdy może zrobić, z tego artykułu wychodzi Jimmy Song, za pomocą zmiennych można dojść do takiego podpisu, a nie innego, który był właśnie w tym Satoshi Nakamoto, ale wiemy, że to nie jest konto Satoshiego, tylko tego pana, Andy Rowa. Także wycofujemy ten dowód, bo wiemy, że jest niezgodny z prawdą. A dlaczego się dowiadujemy o tym? Bo jesteśmy na płocie. Nie przy płocie, Rafał. Dlatego dziękuję Ci za to oczywiście. No i będziemy dalej tutaj patrzeć na te kolejne informacje i dzięki Wam, jak to się mówi, w grupie siła będziemy dochodzić do tych kolejnych rzeczy, które wychodzą na Twitterze czy na Reddicie i będziemy je debunkować, jak to się mówi po angielsku, czyli poprawiać. Także Satoshi Nakamoto nie dodał tego tweeta, tylko ten pan, który wskrzesił, nie wiem skąd miał takie świetne konto pod nazwą Satoshi. I tutaj Derek Moore nawet dodał świetne pytanie, czy ty miałeś konto wtedy, jak ta wiadomość wyszła. No i mówi, że on opublikował to, ale nie stworzył tych tweetów, bo on wierzy, że Satoshi Nakamoto je zrobił. No czyli cytaty. Chodzi tutaj o cytaty. Także to dochodzimy do takich niuansów i świetnie, że wyłapujemy takie rzeczy. I widzę, że Andy Rowe ma na przykład, o, dodam kolegę, będę widział przynajmniej co robi, ale widzimy, że jest raczej za BSV, także dlatego pewnie były też takie tweety. Więc tutaj nic się nie dzieje z tym. Poprawiliśmy rzeczywistość, <laughs> albo bardziej odkolorowaliśmy ją, bo była przekolorowana. No i dzięki właśnie, tak jak mówię, wam jesteśmy w stanie dojść do tego. Ksunton 7 pyta się, czy już jest ten kanał SV. Nie, muszę właśnie iść do sklepu po kartę SIM Żeby założyć kolejny kanał YouTube, no to nie mogę używać tego, który już miałem, telefonu, żeby zarejestrować. Także będę dzisiaj w nocy pracował na tym i może już jutro z rana będzie pierwsza audycja. Także na spokojnie dowiecie się w Dzień Dobry Krypto, kiedy to będzie. No i będziemy dochodzić do tych trudnych pytań. Tak jak mówiłem, jeżeli macie jakieś, strzelajcie z Kałasznikowa. I jeżeli nie wiem, no to wy mi wszyscy pomożecie, a jeżeli nie, no to będę to pytanie podawał dalej, gdzieś, gdzie będziemy mogli takie rzeczy sprawdzić. Także wiadomo, o co chodzi. To nie było konto Satoshiego Nakamoto, tylko tego pana, Andy Rowe. Życzę wam wspaniałego dnia. Ja wracam już do Dzień Dobry Krypto pomału. Jeszcze tylko po tą kartę SIM i wracamy. Wracamy do wiadomości. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.